Patrzcie, jak piesek trzyma. No i chłopaki poratowali. <laughs> Fajnie. Będę latał po świecie. Palił z miejscowymi, z lokalsami. Jak Tony Halik. <laughs> No. To też jakieś zajęcia, jakby nie patrzeć. Siemanko. Idę właśnie na śniadanie. Taka impreza u mnie wczoraj była w chacie, że masakra. Dzisiaj patrzę, <laughs> wszędzie butelki, rozwalone coś. Nieźle się bawili. E, ja się z nimi nie bawiłem, bo ja, jak mówię, oglądałem K S W i U F C. Także nie miałem ochoty. A w sumie na U F C to już usnąłem i najważniejszych walk nie widziałem. Ale mniejsza z tym. E, jakie plany na dzisiaj? No, zobaczyć jak najwięcej. <laughs> To jest mój plan. Nie, chcę pojechać na plażę, chcę pozwiedzać okolice całe. No i pokazać wam coś fajnego. Dobra, wbijam na śniadanie. <laughs> Spotkałem właśnie moich współlokatorów, którzy mieszkają obok, obok i tak dalej. I mówią tak, siema, siema, a ty byłeś tu wczoraj na imprezie? <laughs> Bo na pokój mi pokazują. Ja mówię, nie, ja u siebie byłem. Jeju, sorry wielkie, głośno było i tak dalej, to ty chyba się nie wyspałeś. Ja mówię, nie no spoko, oglądałem U F C do rana, nie ma problemu żadnego. Mówią, dobra, sorry wielkie i tak dalej. <laughs> Oni pomyśleli, jak oni byli w Stanach, jak oni nie pamiętają, że mnie tam nie było. <laughs> Ale nie no, impreza była dobra, naprawdę. No, ściany huczały, muzyka cały czas leciała, tak że masakra. Dobra, pokażę wam mój pokoik. Zwykły po prostu, no. Łóżko, szafka, okienko, biurko do pracy, szafa. Bardzo normalne, no. Tylko plusem jest tego właśnie to, że jestem w samym centrum Lizbony. No i mam go z Airbnb właśnie, no. Połowę, połowę po prostu zapłaciłem z tego, co miałem tam z ludzi, co po prostu wykorzystali mój kod, żeby się zarejestrować. Jeśli chcecie, to jest w opisie, dostajecie zniżkę. Ja y, dostaję coś na takie właśnie mieszkanko, żeby sobie, znaczy pokój albo mieszkanko, a wy macie też zniżkę, no. E, właśnie, teraz powiem trzy osoby, które wygrały koszulkę. Także odezwijcie się do mnie. Jest to Przemo Kaczmarek, Bartłomiej Szewczyk i Mojo Jojo.
Te trzy osoby trafiły i to, to są osoby, które napisały jako jedyne, jako jedyny kraj Portugalię. Jeśli ktoś pisał po parę, sorry wielkie, ale tak się nie da, bo to by było po prostu, e, wiecie, każdy sobie mógł wypisać wszystkie kraje z Europy i też by trafił. Dlatego jakieś zasady muszą być konkursów. E, co do następnego kraju, nie będzie konkursu, <laughs> nie będzie, bo to ponieważ to jest, od razu już mogę powiedzieć, lecę do Hiszpanii. Zresztą już chyba mówiłem wcześniej o tym, także konkursu nie będzie do tego następnego kraju. A co później? Zobaczymy. Dobra, zbieram się na plażę. Dobra, plan mi się trochę zmienił. <laughs> Ze względu na to, że nie sprawdziłem wcześniej, jak tu dojechać na plażę i tak dalej, tylko sobie poszedłem po prostu tak na wariata. I okazało się, że najlepsze plaże to trzeba jechać z dworca głównego, pociągiem i tak dalej. Dlatego plan ten przeniosę na jutro. Dzisiaj po prostu pójdę złapać łódkę, przepłynę trochę pomiędzy brzegami i tak dalej. Coś wam pokażę, bo ktoś tam pisał, że to jest też bardzo ciekawe, dlatego zobaczymy. Właśnie tam zmierzam. Super to jest ten deptak, serio. Możecie przez chwilę słyszeć moje klapki, ale to chyba dla was nic nowego. No i tu wszędzie po bokach jeszcze uliczki, co się coś dzieje. Patrzcie, jak piesek trzyma. Mówiłem, że trochę wam wczoraj opowiem e, o tym miejscu. Nie, mówiłem wczoraj, że wam trochę opowiem o tym miejscu dzisiaj. No, dokładnie tak. <laughs> Źle mi się powiedziało. E, znajduję się na placu teraz Praça de Comércio. Jest to plac handlowy, który z jednej strony łączy łuk i tam się znajduje główny deptak właśnie w Lizbonie, co widzieliście przed chwilą. No a z drugiej strony brzeg rzeki Rua. Chyba tak. Czekajcie, sprawdzę. <laughs> Sorry, Rua to się nazywał ten deptak tam. E, rzeka nazywa się tak. I tam właśnie idę teraz złapać łódkę. No i gdzieś płynę. <laughs> Ładnie, wiecie co? Trochę mi to przypomina e, Kraków, szczerze mówiąc. Znaczy dawno tam nie byłem. <laughs> Nawet bardzo dawno. No ale tak to w mojej pamięci zostało, że tak mniej więcej to tam wyglądało.
Dobra, dotarłem do portu, no może nie portu, no chyba portu się mówi. Stąd odpływa po prostu łódka na drugi brzeg. Dokładnie muszę dopłynąć tam. Ja widzę plażę, wy raczej nie zobaczycie. Ale zastanawiam się jeszcze, czy zjeść tutaj, czy dopiero jak tam dopłynę. Zaraz się okaże. Jak znajdę coś fajnego, to zjem tutaj jeszcze. A jak nie, to dopiero tam. Wiecie, social distance i takie tam, nie? Maseczki i te sprawy. <laughs> Dobra, jestem po drugiej stronie. Teraz muszę znaleźć jakiegoś busa i dostać się na plażę. O, ale chyba, chyba tutaj zjem. No, na pewno. Parę osób mi napisało, że być w Portugalii nie zjeść rybki dobrej, no to jak w Turcji nie zjeść kepsa, dlatego sobie zamówiłem dwie rybki, ziemniaczki. Zaraz zobaczymy, czy są takie dobre, jak wszyscy mówią. Dobra, wysiadłem na przystanku. Po prostu dlatego, że wszyscy tu wysiadali. <laughs> Nawet nie wiem, gdzie jestem. Ale wydaje mi się, że chyba jakieś dobre miejsce. Wygląda na mega takie turystyczne. Będę szukać plaży i fajnych widoków, bo chcę odpalić drona. E, tak w ogóle jestem w następnej miejscowości, jestem w Costa da Caparica, czy coś takiego. Nie wiem, jak się wypowiada dokładnie. E, ale to już nie Lizbona. I bardzo ładnie to wygląda. No tutaj jest tak bardzo turystycznie. Moje klimaty. Nie no, być nad morzem i nie zjeść gofera. Oczywiście gofra, ale gofera się mówi. <laughs> To się nie da. Patrzcie to. <laughs> O, siłka tam jest. No i tak to wygląda. Super tu jest. Serio. Tylko wiecie co? <laughs> Nie, nie wiem, czy mam mówić. <laughs> Znowu Piotr, znowu. Wybiera się na plażę. I czego nie wziął? Spodenek kąpielowych. Tę <laughs> Dżinsy. Nie, nie wiem, jak mi to mogło z głowy wypaść. A wiecie, że najlepsze, że dopiero się kapnąłem tutaj? Jak stwierdziłem, że się rozbiorę i sobie pójdę do wody? Patrzę, coś jest nie halo. Ach. No ale trudno, jutro też jadę gdzieś jeszcze w inne rejony. Też na plażę. No to jutro się wykąpię. <laughs> A tak w ogóle słyszałem, że tu jest woda zimna i się nie opłaca. <laughs> Nie no, żarcik, ja, ja lubię zimną wodę. Ja lubię szczególnie jak jestem bardzo rozgrzany, lubię wejść do zimnej wody. No bo to jest nawet bardzo zdrowe. Ale nie dzisiaj. Dzisiaj pójdę gdzieś się, kawki się napiję i takie tam. <laughs> Teraz taka kawka, chciałem zwykłe cappuccino. No a to jest niezwykłe. To jest fajnym widokiem. Dobra, kawka wypita, piwko wypite. <laughs> Malutkie, bardzo malutkie. Nie wiem, czy miało zero przecinek dwa w ogóle. Eee, no i idę gdzieś znaleźć jakąś miejscówkę, żeby odpalić drona. Jak tu przyjechałem, już byłem bliski zrezygnowania z tego pomysłu, bo strasznie wiało. No i wiecie no. Bałem się, żeby na kogoś nie spadł przypadkiem, bo by się problemów narobiło. Ale teraz już spoko. Przestało wiać, także myślę, że spokojnie mogę odpalić. Jednak kolejna zmiana planów, bo no wieje jednak, wieje no. Boję się naprawdę, że on w kogoś uderzy, jak stracę nad nim panowanie. A tutaj by było to bardzo proste. Bo jest naprawdę bardzo dużo ludzi na tej plaży. I się nikt jakoś nie przejmuje tym, co się dzieje. <laughs> Idę znaleźć inną miejscówkę. Jak nie znajdę, to po prostu zbieram się dalej. Jadę coś pozwiedzać jeszcze.
Dobra, trochę polatałem. Fajnie to z góry wygląda. Trochę wiatr się uspokoił, także była okazja. No i co, teraz się zawijam. Mam daleko. <laughs> Ale trudno. Zauważ... O kurde. Czekajcie. Dobra, brudne było. Zauważyłem, jaki mają nowy patent. Wszędzie tutaj grają. I każdy z nich ma pieska małego. Wiadomo, ludzie, ludzie chwyta to, że na pieska, na jedzenie i tak dalej. No, dobrze sobie to wymyślili, przyznam. Bo na pewno dużo więcej osób wrzuca. Z samego grania coś tam zarobią, ale z pieskiem małym, oj, to już więcej. Ja tam nic nie mówię, a niech se zarabiają, no co mnie to obchodzi. Tylko żeby pieski były dobrze traktowane. Właśnie teraz jechałem w autokarze i czytałem na temat dostępności wszystkich różnych tych i tak dalej tutaj. Nie będę wypowiadał, <laughs> żeby mnie nie zbanowali. No i tutaj jest wszystko legalne. Aż się zdziwiłem i to bardzo. Nie jest to tutaj karane w ogóle więzieniem. Można tam do jakiejś e, różnych ilości wszystko przy sobie posiadać. Ciekawa akcja, naprawdę ciekawa. Właśnie przyszedłem zobaczyć teraz łódź podwodną. Nigdy nie widziałem. Także już wam pokazuję, jak wygląda.
Fajnie, fajnie, ale za dużo, żeby sobie zdjęcie zrobić. <laughs> No i wracając do tego tematu, no to teraz już wiem, skąd tu tyle ogarniaczy na mieście, że każdy gdzieś nie pójdzie, nawet w miejscach, no we wszystkich miejscach, normalnie na każdym rogu stoją, wszędzie coś komuś chcą wcisnąć. No się nie ma co dziwić, jak to jest tutaj legalne. Znaczy nie, nie, to, że sprzedaż jest nielegalna oczywiście, e, ale posiadanie, zażywanie i tak dalej jest. To jest ciekawe, no, naprawdę jest ciekawe. Parę osób mi o tym pisało, ale wolałem sobie sprawdzić. Szczerze mówiąc. Tutaj jest takie prawo mniej więcej jak w Holandii, jak w Czechach. I gdzieś tam jeszcze było to napisane dokładnie. I podobno po tym, jak to wprowadzili, że nie karają tego więzieniem, e, to spadła tutaj ilość e, śmiertelnych przypadków, e, no i tak dalej, i tak dalej, no. Więc to jest bardzo ciekawe. O, właśnie zauważyłem, że odpływa mi moja łódka, którą miałem płynąć. Papa. <laughs> Ale latarnia, co? To skoro mi uciekła, no to idę jeszcze coś tu pooglądać. Bardzo mi się podobają te wszystkie uliczki tutaj. Zresztą jak ktoś był w Lizbonie, no to wie, o czym mówię. Idę do chaty się ogarnąć, przebrać i ruszam w miasto. Znalazłem dzisiaj taką, znaczy znalazłem, no na internecie znalazłem, bo jeszcze ktoś mi tam napisał. Eee, najbardziej rozrywkową tutaj ulicę, taką albo dzielnicę, nie wiem, chyba ulicę. Dlatego idę zobaczyć, co tam się dzieje. No. Nie ukrywam, że chciałbym, żeby się coś działo. <laughs> Naprawdę. Przez to, że tym bardziej wczoraj sobota zamulałem, to dzisiaj bym chciał się dobrze pobawić. Nie liczę na cuda, ale chociaż na, co, na cokolwiek. <laughs> Sytuacja na linii frontu wygląda tak. Piotr elegancko umyty, pachnący, szedł sobie na imprezkę, już wychodził, wyszedł ze swojego pokoju, spotyka współlokatora, ziomeczek <laughs> z Portugalii. Pytam się go, ty możesz mi doradzić, czy to warto iść i tak dalej, bo to pisze, że najlepsze miejsce na rozrywkę i tak dalej. Pokazuję mu gdzie, mówi, ty, wszystko zamknięte. <laughs> Chyba los nie chce, żebym ja imprezował. Chyba tak ma być. Ale <laughs> kolejny współlokator ze ścian- przez ścianę, tam gdzie wczoraj była taka impreza, E, powiedział mi tak. Nie kupuj nic od tych ludzi na ulicy, bo to wszystko jest kłamstwo. Oni mają wszystko ściemnione, to są zwykłe, to zwykłe kłamstwo to jest. I mnie poczęstował, wiecie, swoim. <laughs> Także bardzo fajnie. Wieczór będzie fajnie spędzony. Chill. Taką, aha, w, w ogóle to... No, nie wiem jak to powiedzieć, nie wiem. Wiecie jak jest przerąbane z tymi algorytmami teraz? Ja to bym wam chciał spokojnie opowiadać wszystko, po co mnie to obchodzi. Jestem w Portugalii. Tutaj to jest legalne. No ale kurde, algorytm mnie złapie i mi zaraz zblokują coś. No, ale da mi kawałeczek takiej kosteczki fajnej, ładnie pachnąca. Także będzie chillik. Może YouTube albo jakiś filmik. I przynajmniej będzie odpoczynek, bo dzisiaj to zrobiłem chyba, nie wiem, piętnaście kilometrów z buta to tak leciutko. Myślę, że nawet więcej. Nogi to mi normalnie tak bo i to jeszcze w klapkach. <laughs> Teraz mam buty. <laughs> Ale wcześniej byłem w klapkach. No wiadomo, na plaży jechałem. A nie wspomnę o tym, że jechałem na plażę w klapkach, ale za to, wiecie, w jeansowych spodenkach. <laughs> No trudno. <laughs> Jutro to naprawię. Ale jutro jadę w inne miejsce. Taką podobno najładniejsze tutaj w okolicy. Jest najładniejsza plaża. Dużo, bardzo dużo moich yy, widzów polecało mi to miejsce. Dlatego tam pojadę. A tak w ogóle chcę rano iść na trening. Znalazłem tu salkę treningową. Trzymajcie kciuki, żeby była otwarta. Naprawdę. No i nawet dużo osób mi pisze, czemu nie trenujesz i tak dalej, i tak dalej, że to miały być podróże wojownika, a nie ma żadnych treningów. Ja powtarzam to cały czas. Ja trenuję sam dla siebie. Yy, po, tak, w Tajlandii jak podróżowałem, wszystkie treningi były zamknięte. Nie można było trenować. Jedno mi się udało po znajomości w Tigerze, po znajomości. Przyleciałem do Turcji, też były pozamykane. Jestem teraz w Portugalii i okaże się jutro, czy będą otwarte, czy nie. Uwierzcie mi, że mi treningów naprawdę brakuje. Dla mnie sport, sporty walki to jest naprawdę bardzo duża część mojego życia. I ja naprawdę bym chciał trenować. Ale po prostu nie ma takiej możliwości teraz. Wiecie, nie możecie patrzeć przez pryzmat tego, co jest w Polsce, bo w każdym kraju jest inaczej. Dobra, lecę teraz szybko do sklepu. Zostaje niedużo czasu mi zostało, że mi zamknęli. Bo sobie muszę kupić choćby wodę, bo nic nie mam. A pić się chce okropnie. No dobra, wygadałem się. <laughs> Wracam do domu. Humorek. Będzie fajnie. Dobra, znalazłem sklep. W ogóle taksówkarz debil. Stoję pod tym sklepem. Nie wiedziałem, że trzeba wejść do środka. Bo w centrum handlowym. Pytam się, tutaj jest sklep? Nie, tu nie ma żadnego sklepu. Musisz stąd kilometr jeszcze iść. Spotkałem jakiegoś pana po drodze, pytam się, gdzie tu jest najbliższy sklep? On mówi, no tutaj w środku przecież. Masakra, jak taksówkarz mógł nie wiedzieć? Albo specjalnie mi nie powiedział. Nie wiem. Wiecie jak jest, trzeba coś kupić na zalepkę później. Bo się będzie chciało słodkiego. Że trzeba coś dobrego kupić. O, jakiś soczek jeszcze dobry.
Teraz pokażę wam, co kupiłem w miarę zdrowo. Nie licząc M and M'sów. To na trening jutrzejszy.
O contribuinte.
Zakupy jak najbardziej super healthy. <laughs> Nie licząc M and M'sów. Ale są z orzeszkami. Orzeszki też są zdrowe. <laughs> Jeszcze mam kawał cha- do chaty teraz. Ale później już tylko relaksik. No i chłopaki poratowali. <laughs> Fajnie. Będę latał po świecie. Palił z miejscowymi, z lokalsami. Jak Tony Halik. <laughs> No. To też jakieś zajęcia, jakby nie patrzeć. Zajarane i oglądamy youtuberów. <laughs> Dzisiaj właśnie z Piotrkiem dość długo przegadałem. Nie jesteście u Piotrka jeszcze, to wpadnijcie. Piotr Polo Przywarski Bucket List. Piotrka poznałem w Birmie? Chyba w Birmie. No. Naprawdę fajny ziomek. Dobra, koniec tego vloga. Ja właśnie zaczynam sobie oglądać parę. Fajny dzień, naprawdę fajny. Fajnie się zakończył też. <laughs> Będzie się dobrze spało. Miałem właśnie odpalać z wami czat, ale później stwierdziłem, że nie. Że przecież i tak jest późno. Wiecie jak to, dziwne pomysły. Dobra, dziękuję bardzo, że oglądaliście. Zapraszam na jutrzejszy. No i na poprzedni oczywiście, jeśli nie widzieliście. Śledźcie całą moją przygodę. Bo jest fajnie, naprawdę. Tak mi się wydaje przynajmniej. <laughs> Dobra, pozdrawiam serdecznie, na razie.